3, 4. W całości zakończona praca na ulicy w Lubinie w ramach przebudowy dróg powiatowych obejmujących m.in. gminę miejską Lubin. Jest to dowód na to, że nasze działania podjęte ponad 2 lata temu, związane z przyjęciem dróg od prezydenta miasta Lubina, zakończyły się sukcesem. Jest to wymierny dowód, a więc nie tylko nasze deklaracje, które były określone w wieloletnim planie inwestycyjnym, ale także i konkrety. Mówiliśmy, że zrobimy drogi i je robimy. Na ulicy Piłsudskiego wymieniliśmy podbudowę w niektórych odcinkach, tam gdzie było to konieczne. Wymieniliśmy kanalizację deszczową, sanitarną, wybudowaliśmy chodniki, zatoki autobusowe, wybudowaliśmy ścieżkę rowerową, wyremontowaliśmy i zmodernizowaliśmy oświetlenie uliczne, a więc wszystkie te elementy infrastruktury, które są konieczne do funkcjonowania w normalnych warunkach drogi z prawdziwego zdarzenia. Wybudowaliśmy nowe rondo na styku ulic Leśnej i Piłsudskiego, a przede wszystkim wykonaliśmy nową nawierzchnię, tak zwaną cichą, która redukuje hałas nawet do 8 decybeli. Pod koniec sierpnia będą wykonane prace badawcze, pomiarowe. Wówczas zobaczymy, w jaki sposób ten hałas został zredukowany poprzez zastosowanie nowatorskich, jedynych prawdopodobnie na Dolnym Śląsku rozwiązań związanych z cichą nawierzchnią.
Technologia ta oprócz zmniejszenia natężenia hałasu dla takiego zobrazowania najbardziej chyba widocznego, można by rzec, że porównanie jednej do drugiej nawierzchni sprawia wrażenie dla osoby stojącej w odległości kilkunastu metrów od drogi, jakby zmniejszyło się natężenie tego ruchu przynajmniej o połowę. Nawierzchnia ta posiada system kanalików odprowadzających dźwięk, ale również i odprowadzających wodę. Kierowcy szybko zauważą, że przyczepność do tej nawierzchni jest zdecydowanie lepsza niż w standardowej drodze, a ponadto nie występuje zjawisko nadsterowności samochodów przy przekraczaniu oczywiście prędkości, ponieważ woda jest odprowadzana również tym systemem kanalików. Gdybyśmy zobaczyli po deszczu, jak ta droga się zachowuje, kiedy ją eksploatują auta, zobaczyliście Państwo, że ona zdecydowanie szybciej przesycha i szybciej odprowadzana jest woda. Oczywiście wymaga to pewnego reżimu ochrony tej drogi, konserwacji. Nie wolno posypywać jej piachem, ponieważ ten system by został wtedy zatkany i cała ta robota wyszłaby na nich. Ale to w tak zwanej dokumentacji obsługi użytkowania tej drogi zostało przekazane, wszyscy bardzo doskonale wiemy.
Jest około 30% Droższa od tradycyjnej, ale na ulicy Piłsudskiego wykonano te prace w cenie takiej jak za technologię tradycyjną, a więc promocyjnie.
Też jest bardzo ważne, przez 30 lat na tej drodze nie było robione zupełnie nic oprócz jakichś takich pracy łatania dziur, a przypomnę, że ta droga dopiero od ostatnich 3 lat należy z powrotem do powiatu. W tej chwili mamy przed sobą drugi etap. Drugi etap będzie obejmował ulicę Leśną. Jest to całość zadania do wykonania. W tej chwili jest na ukończeniu ulica Hutnicza i bardzo sprawnie idzie nam przebudowa, będzie też zakończona wkrótce ulicy Jana Pawła. To są te inwestycje, które obiecaliśmy, że będą zrobione, główne drogi w gminie Lubin budowane przez powiat.
Hałas spowodowany tarciem opon o nawierzchnię zostaje zdecydowanie zredukowany.